Halo, kłaniamy się Państwu w pas stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski, zapraszamy. Cały piłkarski świat wstrzymuje dzisiaj oddech. Poruszają rozgrywki Premier League. Liverpool mierzy się z Liverpoolem.
To właśnie na tym dniu skupiały się myśli większości graczy podczas wszystkich tych gier przedsezonowych. Startuje liga, o to chodziło, czas brać się do pracy, mocno zacząć, a potem w miarę możliwości nie obniżać poziomu. Na papierze wszystko to wydaje się bardzo łatwe, a jak wyjdzie w rzeczywistości, niebawem się przekonamy.
Konaté. Z piłką teraz Gravenberch. Zagranie do Wirtza. Salah. Coraz bliżej szesnastki rywali Mo Salah. Z takich akcji padają bramki. Nie tak to powinno wyglądać. Techniczny błąd, piłka poza boiskiem. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Nie, to nie mogło zaskoczyć. Aleksander Isak. Zagranie do Wirtza. Podanie do Floriana Wirtza. Ma wsparcie, by to rozegrać. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Ależ błąd przy wrzucie z autu. Mo Salah. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Salah. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Gakpo. Do McAllistera. Florian Wirtz. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Isak ma piłkę. Salah.
Teraz Salah z piłką. Może im dać prowadzenie! A i Mohamed Salah! Bramka! Mamy pierwsze dzisiaj trafienie. Czy będą kolejne?
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
Piłka w grze. The Reds muszą pokazać, że nie zasługują na porażkę. Isak ma piłkę. Dobra interwencja, a przy strzałach z daleka bywa różnie. Nie zostało nam już dużo czasu do przerwy. W pierwszej połowie Liverpool pokazał się z dobrej strony, co odzwierciedla wynik spotkania. Ale trudno tu mówić o jakimkolwiek rozstrzygnięciu.
Na razie nie jest źle, to zupełnie przyzwoita połowa w ich wykonaniu. Tyle, że takie prowadzenie to może być pułapka. Prowadząc można popaść w samozadowolenie, a drużyna przeciwna z pewnością nie straciła jeszcze nadziei na korzystny wynik. Czeka nas jeszcze sporo emocji.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. I gramy! Liverpool z pewnością nie powiedział jeszcze w tym spotkaniu ostatniego słowa. Spodziewam się szarży z ich strony. Aleksander Isak. Atak The Reds. Przesuwają się pod bramkę. Da im teraz remis i gol! Liverpool wyrównuje. Zależało im na tej bramce. Szukali okazji, by odpowiedzieć. Teraz mecz zaczyna się na nowo. Po tym golu jest 1-1. Kerkez. Do McAllistera. Florian Wirtz. Mo Salah. Mo Salah ładnie prowadzi piłkę przy nodze. Interwencja na najwyższym światowym poziomie. Mogła być z tego bramka. Konaty. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Co teraz chciał zrobić zawodnik, to wie tylko on sam. Strzał z daleka, ale bramkarz nie dał się zaskoczyć. Piłkę wybija Van Dijk.
Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Szansa! Czy przełamie impas? Zdecydowane wejście teraz. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Dobra presja teraz, mają piłkę. Do końca podstawowego czasu gry, już tylko kwadrans. I teraz piłka w posiadaniu Liverpoolu. McAllister. Zbliża się koniec meczu, ale Liverpool ma jeszcze jedną. Uwaga, będą prowadzić! Świetnie, piłkę przechwycił Van Dijk.
Emocje sięgają zenitu, bo wynik tego meczu wciąż stanowi zagadkę, a to już końcowe minuty. Na razie mamy remis, ale nikt tu nie będzie zaskoczony, jeśli drużyna gospodarzy przeważy szalę zwycięstwa na swoją korzyść, szczególnie z takim dopingiem.
Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Umówmy się, ten strzał do jego CV nie trafi.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku. Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
Salah traci piłkę, niedokładne podanie. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Sędzia kończy spotkanie. Wciąż nie mamy rozstrzygnięcia, zatem za moment będzie dogrywka. Męczą się ze sobą już naprawdę długo, ale jeszcze trochę to potrwa. Zaczynamy pierwszą odsłonę dogrywki. Być może coś tu się wyklaruje. Aleksander Isak traci piłkę po tym wejściu. Federico Chiesa. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Cody Gakpo. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Liverpool decyduje się wprowadzić na boisko zmiennika. Virgil van Dijk. Aleksander Isak. I to już wszystko w pierwszej połowie. Właśnie usłyszeliśmy ostatni gwizdek. Zaczęliśmy właśnie drugą połowę dogrywki.
Cody Gakpo. Do McAllistera. Alexander Isak. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Piłkę ma Liverpool. Do McAllistera. Kerkez. Gakpo. Florian Wirtz. I do Konate. I Frimpong. Frimpong z piłką. Chiesa. Liverpool atakuje w końcówce spotkania. Czy będzie szansa na rozstrzygające trafienie? A zatem koniec. Mamy ostatni gwizdek. Duża odpowiedzialność, bo pierwsza jedenastka ustawia często całą serię. I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowanej i zrobił co należy.
I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Teraz jego kolej, żeby zmierzyć się z bramkarzem. Alisson Becker, nie do uwierzenia. Nie ma gola, broni Alisson. Tak jest, gol! Nie zawiódł.
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Bramka! Nie! Świetna! No teraz trochę szczęśliwie.
Tak, niewiele tu zabrakło, a udałoby się to obronić. Ostatecznie piłka jednak w siatce.
Nie ma! Słupek! Nie ma gola, proszę państwa!
Zabrakło szczęścia albo kilkunastu centymetrów.
Teraz uwaga! Decydujące chwile. Jeśli strzeli, będziemy mieli rozstrzygnięcie. Tak jest! Mamy rozstrzygnięcie, proszę państwa! To trafienie rozstrzyga nam mecz.
Ten ostatni karny, opanowanie i spokój, mimo presji, mimo odpowiedzialności. Klasa!